Podczas prezydentury Obamy siły powietrzne postanowiły wymienić starzejące się maszyny. Boeing zaproponował zbudowanie dwóch specjalnie zaprojektowanych samolotów na bazie 747-8 w największej fabryce świata nieopodal Seattle. Lecz prezydent Trump miał inny plan.
And the price was too high, and the plane was just about ready.
Samolot był za drogi. Już mieli go zamawiać, gdy się o tym dowiedziałem.
And I heard about it, and I said, cancel the order.
Kazałem anulować zamówienie. Zapytali dlaczego.
And they said, why? I said, because I paid too much.
Odparłem, że za dużo kosztuje. Pół roku później prezydent dowiedział się, że po bankructwie rosyjskiego przewoźnika Boeing ma dwa nowiutkie 747-8 czekające na pustyni Mojave.
And I bought the two planes.
No i kupiłem oba samoloty po znacznie korzystniejszej cenie.
And actually got a little more plane for the dollar, not less plane.
To nic wielkiego, ale jednak trochę zaoszczędziliśmy.
It's not like genius things off. We got more plane for the money.
Tak, że się cieszę.
So I was happy about that.